Cześć, ja się nazywam Piotrek. Generalnie od razu uprzedzę, że nie jestem ekspertem w dziedzinie ani machine learningu, ani A I. Ugryzłem ten temat trochę na studiach, interesuję się nim od kilkunastu lat i brałem też przez ostatni rok udział w takim eksperymencie jakby zdecentralizowanej sztucznej inteligencji na blockchainie. Chciałem wam trochę opowiedzieć o moich wnioskach, dlaczego decentralizacja narzędzia, jakim jest sztuczna inteligencja, a właściwie jej aspekt, jakim jest machine learning i deep learning, jest tak istotna generalnie dla nas, jako dla społeczeństwa. Przede wszystkim, czym jest sztuczna inteligencja? Definicją sztucznej inteligencji jest właściwie projekcja rozumowania ludzkiego na maszyny, które z założenia mają rozwiązywać problemy podobnie, jak my postrzegamy. W praktyce jest to zazwyczaj pewna aproksymacja funkcji oparta na modelu matematycznym, czyli właściwie dokładnie to. My myślimy matematyką wbrew pozorom. Krótki wstęp, czym jest sztuczna inteligencja i jak to się zaczęło. W ogóle sztuczna inteligencja jest w wyobraźni, w przestrzeni wyobraźni człowieka od bardzo dawna już. W starożytności, w jakichś zachowanych pismach i tak dalej wyobrażono sobie automatony, jakieś takie nieożywione obiekty, które wykazywały się jakimś rodzajem postrzegania rzeczywistości, rozumienia inteligencji. Tak naprawdę wraz z jakimś takim postępem myśli w stronę kryptografii i początkiem komputeryzacji rozpoczęła się to taka sztuczna inteligencja, która jest w tej chwili pojmowana przez nas. Właściwie jako początek uznaje się artykuł opublikowany przez Alana Turinga, którego właśnie większość osób zna jako ojca współczesnej komputeryzacji, kryptografii. Ten artykuł związany był z jego testem, nazywanym od jego nazwiska testem Turinga. Ten test był dosyć prozaiczny, bo polegał na tym, że mamy obserwatora i dwóch aktorów. I teraz, żeby uznać system, maszynę jako coś inteligentnego, musimy nie umieć odróżnić jej od aktora, który jest człowiekiem. Że po prostu mamy dwa pokoje, w jednym jest maszyna, w drugim jest człowiek. Wysyłamy serię zapytań i w momencie, kiedy nie umiemy powiedzieć, który jest człowiekiem, a który maszyną, to ten system zdaje test bycia inteligentnym. Dla równowagi w latach osiemdziesiątych John Searles opracował taki eksperyment myślowy, on się nazywał eksperymentem chińskiego pokoju, który troszeczkę równoważył tą całą koncepcję. Eksperyment chińskiego pokoju polegał na tym, że znowu mamy obserwatora ludzkiego, a po drugiej stronie mamy system lub człowieka. Obserwator jest człowiekiem, który mówi płynnie po chińsku. No i wciska pod drzwiami karty zapisane w języku chińskim. Natomiast po drugiej stronie siedzi człowiek lub system, który nie zna języka chińskiego, natomiast dysponuje ogromnym zestawem instrukcji które pozwalają mu zinterpretować te znaki, ułożyć sekwencję znaków w drugą stronę i wypchnąć tak, żeby osoba, która jest po drugiej stronie, myślała, że dostaje semantycznie poprawną odpowiedź na swoje pytanie po chińsku. No i tutaj jest taki pewien dylemat, czy to jest w takim razie inteligencja, skoro ktoś, kto jest po drugiej stronie, nie rozumie tak naprawdę tego, co wypycha, jedynie korzysta z zestawu instrukcji, które pomagają skonstruować semantycznie poprawne odpowiedzi. I teraz tak, tak naprawdę aspekt, którym ja bym się chciał dzisiaj zająć, jest tylko wycinkiem sztucznej inteligencji. To jest machine learning, deep learning, bo jest to w tej chwili najbardziej rozwijana gałąź sztucznej inteligencji, której efekty możemy oglądać na co dzień już od jakiegoś czasu, a w tym momencie nawet już doświadczać i, i brać w tym udział w pewien sposób od naszej strony. Co to jest centralizacja w kontekście A I? Od dwutysięcznego roku mniej więcej rozpoczął się taki boom na big data i ogromny wyścig dużych korporacji, nie tylko korporacji, podmiotów scentralizowanych, czy to są rządy państw, czy to są korporacje duże, w wyścigu na uzyskiwanie danych. Ludzie nie zdają sobie jeszcze do końca sprawy z tego, że po energii dane i jakby umiejętność, dobra analityka danych jest drugą co do ważności walutą w dzisiejszych czasach. Dlatego od dłuższego czasu takie korporacje jak Meta, Google, Apple, Microsoft, Amazon pracują nad bardzo złożonymi e, algorytmami sztucznej inteligencji, głównie jakby sfokusowanymi na analizie danych, na przetwarzaniu danych, e, wyciąganiu z nich wniosków. E, po drugiej stronie mamy projekty zdecentralizowane, takie jakby chociaż Gensim, BitTensor, e, Qubic, które próbują to zrobić w sposób nieukierunkowany na jakiś model biznesowy, a bardziej otworzyć platformę jako powszechny dostęp do niewątpliwie potężnego narzędzia, jakim jest sztuczna inteligencja. Jeżeli chodzi o scentralizowane podmioty, to zanim pojawiły się jeszcze takie rzeczy jak ChatGPT, czy mm, chociażby jakieś aspekty Stable Diffusion do przetwarzania obrazów, mieliśmy już doświadczenie z, ze sztuczną inteligencją, chociażby przy search engine'ach takich jak Google czy innych, przy mapach Google'a, przy jakby processingu głosu, takich jak Alexa czy Siri. Także ten, ten, ten aspekt sztucznej inteligencji, on już towarzyszy nam od dawna, dopiero teraz został, stał się bardziej ewidentny, ponieważ możemy trochę sobie nim się pobawić na przykład w kontekście ChatGPT czy, czy Midjourney.
Teraz krótko o centralizacji i decentralizacji. Dlaczego centralizacja tak potężnych mechanizmów w moim odczuciu jest niebezpieczna? Mianowicie dlatego, że umożliwia, te, te narzędzia umożliwiają przede wszystkim bardzo szybkie gromadzenie danych i ich analizę. I teraz, jako że w dzisiejszych czasach dane są właściwie, tak jak mówię, <laughs> drugą walutą globalnie, podmioty scentralizowane, które wygry-, będą wygrywać ten wyścig, będą uzyskiwać bardzo dużą dominację nad całą resztą świata w takim aspekcie. Centralizacja wiąże się również z kilkoma niebezpieczeństwami, takimi jak skupianie mocy obliczeniowej, baz danych, infrastruktury w jednym miejscu oraz kontroli przez dany podmiot. Tak, żeby troszeczkę bardziej wejść w temat, no przede wszystkim można sobie wyobrazić scentralizowany system, który jest dosyć wrażliwy na punktowe ataki. Możemy sobie wyobrazić chociażby system zarządzania automatycznymi ciężarówkami, co już w bardzo niedługiej przyszłości będzie funkcjonować na porządku dziennym, który nagle zostaje zaatakowany, obojętnie w jakikolwiek sposób. Jakiś główny node data center zostaje wysadzony. Można sobie wyobrazić skalę karambolu, który mógłby w tym momencie nastąpić. Jeżeli chodzi o cenzurę i ukierunkowanie na cele biznesowe, wiadomo, duże, duże korporacje, rządy będą zawsze realizować pewne swoje cele biznesowe lub założenia. Nie zawsze one są ukierunkowane na to, żeby osoby maluczkie, takie jak ja choćby, korzystały z tego w sposób dobry dla siebie. Raczej chodzi o robienie pieniędzy i poszerzanie wpływów. Ryzyko wycieków danych. Wszędzie, gdzie dane są kolekcjonowane i przechowywane w sposób scentralizowany, jest duże ryzyko po prostu wycieku danych. Mieliśmy już doświadczenia z ogromnymi wyciekami danych, chociażby w takich kolosach jak Yahoo czy Facebook. Tam około pięćset czterdzieści milionów ludzi zostało nagle zdemaskowanych, można powiedzieć, w sieci. I to nie była do końca wina nawet Facebooka, tylko jakiejś trzeciej firmy third party, która współpracowała z Facebookiem. Zależność od jednego dostawcy, czyli jeżeli jakiś podmiot scentralizowany zaczyna wygrywać taki wyścig, monopolizuje rynek, co jakby ad hoc, nawiązując do punktów poprzednich, wiąże się z tym, że może narzucać narrację oraz kształtować te narzędzia, które jako monopolista może dostarczać na rynek właściwie indywidualnie, w taki sposób, jaki sobie życzy.
No i prywatność. Ale o prywatności to ja nie muszę na tym evencie mówić, bo myślę, że większość osób jakby jest mocno ukierunkowana na ten aspekt. Jeżeli chodzi o decentralizowany, decentralizację w kontekście A I, no to jest właśnie odporność na awarie i ataki. W bardzo mocno rozproszonym systemie trudno jest przeprowadzić taki atak, który ten system wyłączy. Albo uszkodzi tak mocno, że będzie on niefunkcjonalny. Demokratyzacja dostępu to jest coś, co dla mnie osobiście jest bardzo istotne. Bez takiego podejścia nie miałbym w ogóle możliwości pobawić się tym tak od kuchni. W sensie dzięki udziałowi w jednym z projektów rozproszonej sztucznej inteligencji byłem w stanie nauczyć się bardzo dużo, poserwować swoje własne modele, jakby sprawdzić, jaki to ma wpływ na ogólny kontekst. Gdybym tego nie miał, a opierałbym się na przykład tylko i wyłącznie na jakichś tam scentralizowanych czy komercyjnych rozwiązaniach, jakby <laughs> nie byłbym w stanie w ogóle się na ten temat moim zdaniem wypowiedzieć. Odporność na cenzurę. Ten kij ma dwa końce. Zresztą dzisiaj byłem na panelu o moralności w kontekście A I, który dosyć mocno rozbudował ten aspekt. Ja akurat się cieszę, że zdecentralizowane systemy są odporne na cenzurę, ale byłem świadkiem na przykład takiej sytuacji, gdzie jeden z uczestników wystawił endpoint, który był trenowany na takim już bardzo niebezpiecznie zagłębiającym się w jakieś takie aspekty seksualności, um, jakieś takie, nie wiem, animowane nawet child pornography e, areały. No więc od razu to zostało zaadresowane, ten endpoint został zdjęty, e, jakby ten człowiek jakby przestał mieć możliwość e, również e, jakby udziału w tym systemie w pewien sposób. No i teraz mamy tutaj znowu aspekt moralności, cenzury. Tej cenzury jest mało, ale w moim odczuciu ona mimo wszystko na jakimś tam etapie musi funkcjonować. Stymulacja innowacji to jest najważniejszy punkt w moim mniemaniu, dlatego że jeżeli mamy aspekt korporacyjny, czyli scentralizowanie innowacji w danym e, obszarze, to ten obszar będzie dominowany przez cel biznesowy lub e, no, przez cel, generalnie przez cele tego scentralizowanego podmiotu. W rozproszonych systemach tak naprawdę udział może wziąć każdy. I teraz, jeżeli mamy system ogromnej ilości podsieci, w którym można serwować własne modele, realizować własne cele, a do tego sieć bez przerwy uczy się od ogromnej ilości różnych modeli, ekspertyz i tak dalej. Właśnie mamy do czynienia z takim mixture of experts. To jest system, który się bez nadzoru, znaczy w pewien sposób bez nadzoru uczy od bardzo, bardzo, bardzo wielu różnych ekspertów.
I dzięki temu innowacja postępuje dużo szybciej, a do tego jest otwarta. Większość tych jakby zdecentralizowanych systemów opartych o A I to są też projekty open source'owe, co umożliwia jakby szeroki audyt. Zazwyczaj kod w GitHubie jest dostępny, można sobie ten kod rozebrać na części pierwsze, można go zrozumieć, jak ktoś ma czas i wiedzę. Więc jakby jest też społeczny nadzór nad tym, co w jakiś sposób się w tym systemie dzieje i to jest dla mnie bardzo istotna rzecz. Jeżeli chodzi o pozostałe jakby plusy wynikające z blockchainu z założenia, to automatyczne i pewne transakcje oraz zapewnienie prywatności, chociażby w kontekście danych wrażliwych, zdecentralizowanie danych, prywatność jako taka, czyli zero knowledge proof. Było faj-, parę fajnych przykładów, na przykład chociażby, w, nie pamiętam akurat w tej chwili nazwy systemu, ale był system do analizy właśnie danych medycznych, który tak naprawdę funkcjonował tylko i wyłącznie w oparciu o te dane, znaczy o dane chorobowe. Nie był przypisany do pacjenta, dopiero jakby końcówki, endpointy były świadome tego, że dany pacjent jest przypisany do danych, danych chorobowych. Dzięki temu w ogóle jakakolwiek możliwość wycieku takich danych, czy też manipulacji takimi danymi jest właściwie zerowa. Jeżeli chodzi o wyzwania na drodze do decentralizacji, systemy zdecentralizowane są z założenia bardzo skomplikowane technicznie. Jest wiele aspektów, nad którymi trzeba się zastanowić tak trochę beforehand. Jednak scentralizowane systemy mają dużo łatwiejszy, dużo większą możliwość skalowania wewnętrznego. Jeżeli posiada się data center, w którym się po prostu dokłada odpowiednie urządzenia, skaluje się to odpowiednio wraz ze wzrostem, planowanym wzrostem zainteresowania, jest dużo łatwiej zaplanować różne rzeczy i dużo łatwiej nad tym zapanować. Jeżeli chodzi o system zdecentralizowany, nigdy nie wiadomo, w jakim momencie ten system może tak naprawdę zostać dociążony do granic możliwości. Widzieliśmy takie rzeczy chociażby w Ethereum czy CryptoKitties, a chociażby przy lubianym wszystkim, przez wszystkich słowie airdrop. Czasami w momencie, kiedy następuje airdrop, ludzie próbują na całym świecie odebrać w obrębie danego chaina jakiś airdrop i szybko go może sprzedać, albo nie wiem. Eee, blockchain dostaje czkawki. Nikt nie planuje takich pików. Synchronizacja i spójność danych. Eee, jakby w każdym systemie zdecentralizowanym nody ze sobą muszą rozmawiać, muszą się efektywnie komunikować i muszą synchronizować dane. Jest to kolejne wyzwanie. Wydajność i opóźnienia. No i właśnie, jakby w takim scentralizowanym podmiocie jak ChatGPT można sobie zadać bardzo bardzo rozbudowane pytanie i dostać od niego odpowiedź W około kilka sekund. Ta odpowiedź często jest podzielona na segmenty, ale jest to odpowiedź relatywnie szybka. Dlatego, że ten system jest zaplanowany i zeskalowany na potrzeby i nie dopuści więcej użytkowników, ani więcej zapytań, niż ma wydolność. W systemie zdecentralizowanym tak nie będzie. Dlatego, że tych zapytań przez A P I może powstać nagle bardzo duża ilość i na przykład można to porównać do rozmowy z jakimś profesorem akademickim, gdzie przychodzimy, pytamy go o coś, a on siedzi czterdzieści minut, myśli i wypluwa z siebie pół zdania, a następnie myśli dwadzieścia minut i wypluwa z siebie drugie pół zdania. No jakby jest to mało atrakcyjna forma rozmowy i prawdopodobnie nikt by się na nią nie zdecydował. Standaryzacja i interoperacyjność. Standaryzacja też jest ciekawym konceptem w dziedzinie machine learningu, bo jednak mimo takiego dowolnego jakby otwarcia podwórka w systemach zdecentralizowanych i pozwolenia na serwowanie bardzo różnych modeli i bardzo różnych konceptów, w jakiś sposób trzeba utrzymać kierunek funkcjonalny danej sieci. I teraz robi się to przez standaryzację, czyli tak naprawdę ocenianie konkretnych nodów, konkretnych założeń, konkretnych neuronów w takiej sieci odbywa się w sposób, w pewien sposób scentralizowany, bo są reward modele, które oceniają wartościowość danego węzła. To też musi być bardzo jakby dobrze zaplanowane i zaimplementowane, żeby ta sieć działała funkcjonalnie. Motywacja do uczestnictwa raczej związana jest z tokenomią i z tym, w jaki sposób sieć wypłaca nagrody za uczestnictwo. Bo wiadomo, że motywacja dla różnych osób ma różne, w inny sposób się przejawia, natomiast najłatwiej jest zmotywować kogoś do działania finansowo zazwyczaj. Dlatego tokenomia i blockchain jakby tutaj są bardzo istotną sprawą, planowanie tego jest bardzo, bardzo istotne. Nie można przedobrać, przedobrzyć w żadną stronę. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, tutaj <clears throat> pan Terminator. Generalnie chciałem tylko powiedzieć, że to A I, którym my dysponujemy w tej chwili, jest dalekie od tego, co ludzie jakby interpretują, bo od A G I, czyli od świadomej w pewien sposób inteligencji ogólnego zastosowania, my jesteśmy jeszcze bardzo daleko. Sztuczna inteligencja i machine learning w tej chwili jest bardzo ukierunkowany, jest bardzo sfokusowany. Większość mechanizmów i modeli sztucznej inteligencji jest, działa na bardzo zawężonym polu z konkretnymi założeniami i danymi. Nie ma jeszcze takiego wielkiego tworu, który byłby w stanie uniwersalnie, jak ludzka głowa, przetwarzać dane i funkcjonować w tej przestrzeni rozumowania ogólnie. Edukacja i przyjęcie przez społeczność. <clears throat> Ta edukacja zaczęła się już w tej chwili. Co jest ciekawe, tak jak mówiłem, przez ostatnie dwadzieścia lat machine learning i sztuczna inteligencja w przestrzeni funkcjonuje już zupełnie dobrze, jako skomercjalizowane produkty, których używamy na co dzień. Natomiast jakby wzrok społeczeństwa w tej chwili skierował się trochę na A I i na machine learning dzięki takim tworom właśnie jak ChatGPT, jak Midjourney. Okazuje się, że to są naprawdę potężne narzędzia. No i to też jakby wywołuje dużą ilość spekulacji.
Jakie ja mam wnioski? Ja uważam, że w miarę rozwoju technologii A I ta decentralizacja jest coraz bardziej konieczna. Tak jak mówiłem wcześniej, oddawanie tak potężnych narzędzi w ręce scentralizowanych podmiotów i pozostawianie ich bez jakby przeciwstawnego kierunku tworzy bardzo duże zagrożenie, zagrożenie monopolizacji tych rozwiązań przez podmioty scentralizowane. Blockchain jest w stanie spokojnie zapełnić tą lukę jakby społecznie i zapewnić rozwiązania, które pozwolą na decentralizowanie tych rozwiązań. Pozwolą na demokratyzację dostępu, na wiele jakby takich, no, na udział zwykłego zjadacza chleba w tym całym systemie. Teraz jeszcze taki quirk. Właściwie ta prezentacja nieco generyczna została wygenerowana całkowicie przez model, który udostępnia OpenAI. Czyli jest to model G P T cztery, lekko zmodyfikowany i nieużyty przez ten endpoint, ale wszystko właściwie, co mówiłem, poza dwiema dygresjami, jest czymś, co uzyskałem z tego modelu, zadając pytania. Wszystkie grafiki wygenerowałem przez Tao Studio. To jest endpoint na BitTensorze, który służy właśnie do, tak jak Stable Diffusion czy Midjourney, służy do generacji grafik z mm, tekstu. I teraz taka jeszcze jedna rzecz, która może posłuży przystopowaniu takim wizjom e, fatalistycznym związanym z, ze Skynetem i Terminatorami. To nie jest uniwersalne rozwiązanie. Żadne z nich. Ono nie myśli. Ono jest narzędziem do aproksymacji funkcji danych wejściowych i wypluwania pewnych danych wyjściowych. To jest coś, co otrzymałem na trzech różnych rozwiązaniach dosyć potężnych do generacji obrazów, wpisując po prostu prompt thank you. Nie jestem przekonany, <laughs> czy można to potraktować jako coś rozumnego. Także tym, nie wiem czy optymistycznym, ale dla mnie tak akcentem chciałbym w sumie skończyć tą prezentację.